25 maja głosuję na koalicję Sojusz Lewicy Demokratycznej i Unia Pracy.
Profesor Tadeusz Iwiński, lider listy numer 3. Nie zawiódł i nie zawiedzie.
Zachęcamy do głosowania 25 maja na kandydatów SLD.
Aha, to znaczy, że jestem tyle lat do tyłu.
Czas nadrobić. I w dół.
Ma pan absolutnie rację.
Koledzy już czekają.
Ojej, ależ tu będzie grupa.
O, już są Czy tam można gdzieś zawrócić jeszcze?
Pozdrawiamy mieszkańców.
Panie profesorze, zapraszamy.
Dzień dobry.
Cześć, Aniu.
Jak dawno nie widziałem. Witam kolegę studenta. Cześć, poznajesz mnie czy nie? Cześć.
Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry.
Witamy.
Witam, panie Leszku. Długie, długie rok, jak to się mówi, nie ale Przyszedł właśnie, no.
Ale czas.
Witamy serdecznie.
To jest najważniejszy człowiek dzisiaj w Iławie. Szef zarządu miejskiego i członek władz miejskich. Od lat związany z Iławą.
Od 65 roku w partii
roku. Taki samorządowiec jak ten, to nie ma takich nigdzie. Leszek Grzędarski. To jest to.
Naprawdę z tej listy numer 3 jest z kogo wybierać. I ważne, żebyście koleżanki i koledzy zechcieli w ciągu tych niecałych już 2 tygodni przekonać wszystkich swoich znajomych, rodziny, przyjaciół, dalszych znajomych, że warto pójść 25 i zagłosować na listę numer 3, bo nam jest potrzeba, żeby Europa skręciła na lewo, żeby europejska lewica, socjaliści, socjaldemokraci odebrali władzę prawicy, bo jak tak się stanie, to nasz przyjaciel, który był na pochodzie pierwszomajowym, Martin Schulz, zostanie szefem Komisji Europejskiej, czyli premierem europejskiego rządu. Chociaż mówię z pewnym, znaczy na wyrost, no bo to nie jest rząd, ale to jest bardzo ważna funkcja w strukturach Unii Europejskiej. Więc walczymy o każdy głos, walczymy o każdy mandat, walczymy o Przyszłość Europy i przyszłość Polski. A my też walczymy o to, żeby w pierwszych wyborach po tych ostatnich, a w tych ostatnich ponieśliśmy niestety dojmującą klęskę, żeby się otrząsnąć, otrzepać, zatrzeć tamto wrażenie i z nową energią, z nową siłą ruszyć do kolejnych wyborów, bo w ciągu tego roku i przyszłego roku przejdziemy przez wszystkie możliwe wybory. W tym roku dwa. Parlament Europejski, ale jesienią samorząd terytorialny, w przyszłym roku wybory na urząd prezydenta i wybory do Sejmu i Senatu, czyli jeżeli teraz odniesiemy sukces, to z większą energią, z większą ufnością i z większą nadzieją ruszymy do tych następnych.
16 listopada wszystkie
Te wybory będą miały ważne znaczenie psychologiczne. Wobec tego zróbmy wszystko, żeby ten sukces był faktem. Potrafimy zatrzymać PiS, a jak trzeba będzie, to również potrafimy zatrzymać Platformę Obywatelską. Więc do urn i do zwycięstwa.
Gdy byłem tu ostatnim razem, chyba 2 czy 3 tygodnie temu, już nie pamiętam, to między innymi spotkałem się z takim piękną organizacją, stowarzyszeniem Promyk, które działa na rzecz osób niepełnosprawnych. Jest zresztą bardzo aktywne, prowadzi również w internecie dobrą działalność. Notabene wpłaciłem akurat w tym roku 1% symbolicznie właśnie na Stowarzyszenie Promyk. Więc trzymając się nazwy tego stowarzyszenia, można powiedzieć, że dla nas jest co najmniej promyk nadziei przed tymi czterema kampaniami.
25 maja głosuję na koalicję Sojusz Lewicy Demokratycznej i Unia Pracy.